Oj, tak, tak, byczku, potężny Liechtenstein. No kto by się tego spodziewał? No w sumie sam nie wiem. No ale dzisiaj taki będzie właśnie potężny Liechtenstein. Oczywiście przypominam o subskrybowaniu kanału, bo aż siedemdziesiąt procent osób, które mnie oglądają, nie subskrybują, no jest mi trochę smutno. I też oczywiście lecimy po dwa tysiące subów, więc subskrybujcie i teraz lecimy już do odcinka. Dobrze, moi drodzy, inaczej mówiąc, dzisiaj będziemy sobie obserwować, co by było, gdyby tutaj nasz Liechtenstein miał y, wszystkiego, na przykład tutaj o dziesięć, dziesięć milionów, kurde, y, ludności. To jest naprawdę, myślę, że super pomysł. Tak samo z badań, wszystko ma odblokowane, wszystkie doktrynki lądowe, morskie, powietrzne, po prostu wszystko, nawet ma atomówki, których pewnie nie użyje, ale w sumie to nie wiadomo. Mamy tutaj również wszystkiego po dwa miliony, więc naprawdę jest tutaj poważny, poważny tutaj, poważne mocarstwo, można powiedzieć. Ale ogólnie mamy też tutaj drzewko w tej modyfikacji, więc ogólnie jakbyście chcieli, żebym na przykład nagrał serię, gdzie tutaj próbuję sobie pograć Liechtensteinem, to oczywiście, no, można to zrobić, tylko oczywiście, no, jak będziecie tego chcieli. No dobrze, teraz po prostu zobaczmy, co by się stało, jakbyście teraz po prostu wzięli sobie, obserwowali tutaj gierkę i co zrobi nasz tutaj Liechtenstein. Okej, Liechtenstein teraz jest w ogóle faszystowski, yy, więc tak to właśnie wygląda. Zobaczymy, co tutaj będzie chciał zrobić, bo na pewno na początku będzie chciał tutaj się po prostu jakoś rozwijać, więc zobaczymy tutaj, czy jakieś jednostki wystawi, cokolwiek tutaj zrobi. Póki co coś tutaj kombinuje, jakieś czołgi lekkie, tylko, hmm, kurde, mam taką rozkminę, czemu czołgi lekkie, jak oni mają modern tanki? Ale dobra, niech oni sobie robią. Ja tam im nie przeszkadzam. Okej, widzimy, jak tutaj Liechtenstein będzie robić teraz cały czas na czołgi, a jeszcze niczego tutaj sobie nie zrobił, więc no tutaj myślę, że będzie naprawdę podbijane. Ciekawe, co będzie pierwsze, czy Austria, czy może Szwajcaria. W sumie sam nie jestem pewien, ale zobaczymy, czy Liechtenstein tutaj sobie poradzi ze wszystkim, bo to naprawdę jest mega ciekawe. Okej, wystawili swoje pierwsze jednostki, w ogóle teraz sobie trenują, więc zbierają sobie expa. Mimo że mieli go na początku strasznie dużo, to dalej zbierają, <laughs> to jest bardzo ciekawe. I zaraz też wystawią się ich modern tanki, więc zobaczymy, czy ruszą do ataku, czy może jednak będą dalej tutaj szkolić swoją załogę, bo naprawdę już mają sześć jednostek, to jest dosyć dużo. No i obstawiam, że naprawdę zaatakują dosyć szybko. Okej, już jest pierwszy modern tank tutaj wystawiony i nawet już jest drugi, więc tutaj powoli już się szykują chyba do wojny jakiejś. W sumie sam nie wiem, to, to, to się zaraz dowiemy. Okej, dziwnym trafem Liechtenstein wypowiada wojnę Szwajcarii. To jest bardzo ciekawe. I proszę bardzo, mamy tutaj jakiś atak w ogóle. Halo, co się dzieje? Modern tanki przebijają się tak dosłownie w sekundę. Jeszcze tutaj sobie zrobili więcej modern tanków od razu. Co tu się dzieje w ogóle? Ja to naprawdę nie rozumiem tego. Ale no też tutaj Liechtenstein ma problem się przebić, mimo tego, że ma naprawdę dobre tutaj, dobrą armię można powiedzieć, ale no teraz się powoli przebija. Czy się przebije? Tak, przebiło się. Ma już tutaj pierwszą prowincję przejęto i przechodzi dalej. Tutaj zakotowało chyba sobie prawie dywizję. Uwaga, czy to się uda im. Tak, zakotowali tutaj dy dywizję. Pięć dywizji zakotowanych.
Liechtenstein przechodzi do ofensywy. No kurde, to jest naprawdę... To jest naprawdę... Kurde, nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Okej, Liechtenstein podbił tutaj kawałeczek Szwajcarii, idzie teraz na wschód, znaczy na zachód, co ja w ogóle mówię, na zachód idzie właśnie do stolicy. Już podbija tutaj Zurych i normalnie przechodzi dalej. To jest naprawdę potężny Liechtenstein. Obudził się ze swojego snu i po prostu wparował prosto na stolicę, czyli na Berno. No i zobaczymy, czy Liechtenstein sobie poradzi, chociaż na sto procent jestem pewien, że sobie poradzi. I proszę bardzo, mamy tutaj Liechtenstein aneksował, anektował, przepraszam bardzo, całą, całą Szwajcarię. Co tu się w ogóle stało? Teraz ma tutaj ofensywę, widzę, znaczy ofensywę, po prostu sobie tutaj stoi na każdej z granicach. Okej, to jest naprawdę ciekawe. Co zrobi dalej Liechtenstein? To naprawdę, no, trzeba się tego dowiedzieć. Wystawił nawet sobie samoloty, tutaj już widzimy, więc naprawdę ma już teraz lotniska, więc przewaga też będzie w powietrzu. To już naprawdę daje im tutaj duże manewry. Ale mnie ciekawi, czy zaatakuje jakieś tutaj Włochy, Francję, czy może na przykład zaatakuje sobie y, Austrię, co by było w sumie najbardziej mądre w tym przypadku, ale zaraz się tutaj dowiemy. O mój Boże, wypowiedzieli teraz wojnę Austrii i zobaczmy, co tu się teraz wydarzy. Okej, i do ofensywnie teraz będą tutaj po prostu wjeżdżać sobie do Austrii, ale czy to im się w ogóle uda? Znaczy, myślę, że na pewno im to się uda, co po tym, co zrobili ze Szwajcarią. Proszę bardzo, tutaj sobie wchodzą po prostu jak do siebie, można by tak rzec. Po kolei tutaj bez pośpiechu. Naprawdę, to jest piękny widok, jak Liechtenstein podbija tutaj sobie najpierw Szwajcarię, teraz Austrię w ogóle. Co tu się dzieje? Okej, Liechtenstein już prawie przeszedł tutaj przez cały ten cypelek i zaraz będzie dochodził tutaj do y, tej drugiej połowy e, w Austrii oczywiście. <laughs> Kurde, to jest naprawdę świetne po prostu, co tu się dzieje. Tak po prostu sobie wchodzą. Niby mały taki krajek, no mniejszy niż Luksemburg, naprawdę, a robi takie rzeczy, to jest po prostu świetne. I już wchodzą do Wiednia i proszę bardzo, anektowali całą Austrię, to, to naprawdę <laughs> mega dużo terenów już zdobyli. Co będzie dalej, to mnie bardzo ciekawi. Czy będą dalej atakować, czy może jednak teraz będą się zbroić, bo naprawdę Liechtenstein jest potężny. Widać to po tym wszystkim, co teraz zrobił. A co zrobi dalej? No w sumie zobaczymy za chwilę. Okej, w ogóle tutaj Liechtenstein planuje wojnę z Włochami. To jest bardzo ciekawe w sumie. I chciałem tutaj w ogóle zauważyć, że coś się stało śmiesznego w Afryce, bo wszystkie tutaj No wszystkie po prostu tutaj tereny Wielkiej Brytanii są teraz marionetkami. To śmiesznie bardzo wygląda, ile sojuszników ma teraz tutaj Wielka Brytania, tak samo marionetek. Jest naprawdę mega duża ilość. No i właśnie tak mnie zaciekawiło to, bo tutaj patrzę sobie, Somalia, halo, co się dzieje, tutaj Republika Sudanu i tak dalej, więc to jest całkiem ciekawe. Ale to nie jest temat odcinka, więc zobaczmy tutaj sobie, co się stanie z tą wojną, czy tutaj Liechtenstein wypowie ją, czy jednak nie, bo jestem bardzo tego ciekaw. Okej, i zaatakowali rzeczywiście. Zobaczmy tutaj sobie, już pierwsze ataki są wykonywane i tutaj widzimy, że jest prawie wszędzie na zielono. Okej, widzimy tutaj, że Włochy powoli tutaj przegrywają dosłownie i Liechtenstein sobie po prostu wchodzi. Chociaż ma jakieś tutaj problemy małe, ale mimo wszystko wchodzi i wchodzi, <laughs> więc no chyba tutaj Włochy przegrają, co bardzo będzie to w sumie śmieszne, że tak się tutaj stanie, ale okej, no widocznie Liechtenstein jest silniejszy. Okej, już też mamy, widzimy, jest plan na podbój Rzymu. Zobaczymy, tutaj Liechtenstein sobie poradzi, ale z tego co widzę poradzi sobie, bo tutaj zostało im tak, tak naprawdę kawałeczek zdobyć sam półwysep tutaj apeniński, no i po prostu Włochy pewnie skapitulują. Znaczy ogólnie Włochy skapitulują pewnie jak dojdą do Palermo, więc jeszcze trochę w sumie. Ale no jak widzimy, Liechtenstein sobie świetnie radzi, no i pewnie tutaj wygra. Widzimy tutaj pier-, piękne, po prostu piękne okrążenie. Tyle jednostek tutaj jest, że naprawdę bardzo, bardzo to jest w ogóle ekscytujące, że tyle aż okrążyli tutaj jednostek i to pokonują. Znaczy ekscytujące, no w sumie to jest po prostu takie fajne dla mnie. No, ale tutaj widzimy, już jest podbijany Rzym dosłownie. Modern tanki wjechały do Rzymu. Mamy teraz stolicę w Palermo, więc no tutaj Liechtenstein pewnie zrobi sobie szybki rajdzik, aż po prostu tutaj dojdzie do Palermo i pewnie skończy tą wojnę. Z ciekawości w ogóle tak sobie spojrzałem i w powietrzu, nie wiem czemu, ale wszystkie maszyny tutaj nie, nie latają w ogóle, nie wiem czemu tak robią. Może dlatego, że nie mają paliwa prawie w ogóle, ale no tak w sumie to trochę wygląda i mają tutaj niby, no nie mają przewagi nawet, ale no cóż, tak po prostu już wyszło. No Liechtenstein ma jakieś problemy w ogóle teraz. Okej, i skończyła się ta wojna. Jak widzimy tutaj Afryka Północna powstała, tutaj za to Etiopia i państwo włoskie jeszcze istnieje, tylko że <laughs> ma tutaj tylko malutki y, pasek. To jest bardzo ciekawe. A Liechtenstein tutaj sobie przejął resztę w Europie. A widzimy tutaj jeszcze, tutaj Włochy mają jeszcze też tutaj swoje, y, swoją wysepkę Sardynię, więc to jest naprawdę bardzo ciekawe. No i co, co się teraz stanie? To mnie bardzo ciekawi. Tutaj w ogóle mamy wojnę domową w Hiszpanii. No super jest ta wojna domowa. Zobaczymy, co tutaj też się stanie w sumie. No i co będzie następnym celem tutaj Liechtensteinu? To jest też ciekawe. No więc zobaczymy. Kurde, jestem, jestem bardzo ciekaw. Okej, kto by się tego spodziewał, ale tutaj zobaczmy, że Liechtenstein w ogóle dał cel wojenny przeciwko Francji. Teraz się przygotuję do tego. Ej, czy oni naprawdę wypowiedzą tą wojnę? Jeśli oni to zrobią i podbiją Francję, tylko ciekawe, ciekawi mnie to, czy Francja wtedy dołączy sobie do aliantów, bo jak tak, no to wtedy będą mi tutaj miały, no będzie tutaj sporo walki. W ogóle chciałem zauważyć, że tutaj Liechtenstein wziął sobie tak, Afrykę Północną i tutaj te dwa kraje, Etiopię i jeszcze Erytreę jako swoje marionetki, a Włochy ma tutaj jakiś Reichskomisariat, więc coś takiego w tym przypadku jest. Nie wiem w sumie, co tu się stanie, ale jestem bardzo ciekaw, czy tutaj naprawdę wypowiedzi tą wojnę, bo w sumie jeśli tak się przygotowali, to pewnie tak, ale no to zaraz w sumie się tego dowiemy. No i rzeczywiście mamy tutaj wojnę, więc zobaczmy, co tu się dzieje. Okej, od razu wszędzie jest prawie zielono, w niektórych miejscach jest tylko czerwono, więc naprawdę widzimy tutaj, Liechtenstein idzie naprzód do Francji, ale tutaj podbijają szybko, ja ci kręcę, co tu się dzieje? Najlepsze jest to, że Francja jeszcze nie dołączyła do aliantów, bo jak nie dołączy, to w sumie i tak przegra sto procent. A właśnie jakby dołączyła, by mogło być nawet ciekawie. Okej, mamy tutaj jakieś w ogóle wsparcie i tak dalej. O, tutaj w ogóle mamy też y, jakąś walkę, więc zobaczymy, jak tutaj, tutaj to się skończy, bo jak, znaczy póki co w ogóle tutaj nawet linia Maginota jest przebijana, więc to jest naprawdę bardzo ciekawe. No i dobrze, w takim razie sprawdźmy, czy tutaj podbiją ten Paryż, bo raczej Francja wtedy skapituluje. Okej, Włochy też dołączyły, więc teraz tutaj sobie przejdę. Kurde, co tu się dzieje? Kostaryka normalnie zaraz zostanie podbita. Okej, bardzo ciekawie tutaj się dzieje. No i dobra, zobaczmy, czy dojdą do, do Paryża, czy jednak nie dojdą. Okej, Francja skapitulowała i mamy tutaj naprawdę całkiem ciekawe rzecz. Aha, mamy tutaj, czy to jest naprawdę kolejna marionetka? Czy to jest kolejna marionetka? Tak, mamy kolejne marionetki. Wszystkie są pewnie z Afryki, jak tak na to zobaczyć. Chociaż jest wolna Francja, to jest też tutaj Reichskomisariat. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi w ogóle w tym. Ale okej, jest, więc mamy tutaj kolejne marionetki. Bardzo ciekawie tutaj się dzieje. Ej, czekajcie, tutaj mamy plan ataku na Niemcy. Ale jeszcze nie ma tutaj celu wojennego, więc tutaj widzimy, że Luksemburg naprawdę idzie tutaj podbój Europy. W sumie można powiedzieć, że powstrzymuje tutaj Niemcy przed rozpoczęciem drugiej wojny światowej. Bardzo słusznie, ale czy im się to uda? Zaraz się dowiemy. Okej, mają już cel wojenny nawet, więc jest naprawdę tutaj coraz bardziej napięty świat. W ogóle osiemdziesiąt siedem procent tej napięcia. <laughs> Luksemburg wygenerowało sześćdziesiąt dwa procent, więc to jest naprawdę bardzo ciekawe. I ciekawe, co też mnie tutaj ciekawi, co się stanie. Czy naprawdę będą chcieli podbić Niemcy? Bo z tego co widzimy, no to chyba chcą. Ale czy to zrobią? No tutaj, tutaj tego jeszcze nie wiemy. Liechtenstein już jest na takim etapie rozwoju, że produkuje prawie czterdzieści modern tanków naraz. Tak samo tutaj z resztą armii, więc naprawdę Liechtenstein teraz produkuje tego wszystkiego tak dużo, że no w sumie nie wiem, czy ktokolwiek by mógł ich w stanie powstrzymać. Ale zobaczmy, czy tutaj zaatakują y, Rzeszę, bo to naprawdę dalej mnie ciekawi, więc zaraz się dowiemy, czy dojdzie do tej wojny, czy Liechtenstein powstrzyma y, wąsatego Przed tutaj drugą wojną światową i przed podbojem na przykład Polski. No to tutaj to musimy się tego dowiedzieć. Okej, i mamy teraz wojnę, proszę bardzo. Co ciekawe, tutaj w ogóle zaczęli produkować paliwo, tutaj Liechtenstein, ale teraz go chyba szybko straci. I zobaczmy, tutaj yy, przechodzą po prostu jak nie wiem co, po prostu Liechtenstein wchodzi jak do siebie po raz kolejny, kolejna taka wojna. Linia Maginota to już nawet nie jest potrzebna po prostu, po prostu sobie wchodzą tak o. Więc tutaj Niemcy też niby tutaj wielcy wojownicy, no ale niestety Liechtenstein jest zbyt potężny w tym przypadku. No i dobrze, w takim razie i to dalej. I tutaj sojusznicy coraz kolejni, to, to marionetki chyba. Okej, co tu się stanie? Czy... Znaczy, okej, to jest bardzo ciekawe. Ciekawe mnie też, czy Niemcy tutaj w ogóle dołączą do jakiegoś tutaj y, sojuszu, czy czegoś takiego. Bo to tak, tak też może być, ale z tego co widzę, chyba jednak tak nie będzie. No i dobrze, tutaj, kurde, jakie zasoby ludzkie w ogóle z chwilę wyskakują. Halo? Halo, proszę się uspokoić. Okej, południowe Niemcy już przestały istnieć. Teraz to jest część Liechtensteinu. A co będzie z resztą? No, raczej też będzie zaraz to po prostu w granicach Liechtensteinu, więc myślę, że tak naprawdę wystarczy podbić tutaj Berlin, do tego jeszcze Hamburg i tak naprawdę to już się powinno skończyć, więc no chwila, moment, moim zdaniem tutaj y, Liechtenstein wygra tą wojnę. Już tutaj jednostki Liechtenstein są pod Berlinem i zaraz będą do niego wchodzić. Uwaga, czy to będzie kapitulacja? I jeszcze nie, jeszcze tutaj trzeba Hamburg podbić, tak jak mówiłem. Ale czy podbiją Hamburg? To jest to pytanie. Okej, i się skończyło. Mamy tutaj w ogóle ciekawą rzecz, bo nie dość, że tutaj anektowali wszystko. Mamy dalej tutaj Niemcy, tylko po prostu mamy tutaj Prusy. Jakby naprawdę, cze-, czemu Liechtenstein robi takie dziwne podziały tutaj terytorium? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale co zrobi, do-, co zrobi tutaj dalej? Ja szczerze chciałem zobaczyć, jakby na przykład była tutaj wojna z aliantami albo z Kominternem, to już było w sumie ciekawe. Więc zobaczymy tutaj, co Liechtenstein wykombinuje. Okej, Liechtenstein tutaj robi w ogóle wielkie plany na podbój Czechosłowacji i Polski, ale Polska tutaj w ogóle stworzona Międzymorze z Litwą, więc tutaj widać, że będzie dosyć spory podbój robiony właśnie przez Liechtenstein. No i zobaczymy, czy im to się uda, czy... Kurde, uda się na pewno w sumie, ale no zobaczymy tutaj, bo na razie tutaj transportuję swoje wojska i zobaczymy zaraz, jak wypowiedzą tutaj wojnę, co się wydarzy. O, widzimy tutaj atak będzie przez Litwę robiony. No to nieźle, nieźle. Okej, wypowiedzieli wojnę i to co ciekawe w ogóle, o kurde, ile tutaj teraz się rzeczy zrobiło, halo, ja nic nie widzę. Okej, zobaczmy to z tej strony, bo jak zobaczymy tutaj sobie, Liechtenstein ma teraz wojnę nad Wielką Brytanią, a to dlatego, że Wielka Brytania tutaj dawała, y, kurde, gwarancję niepodległości Czechosłowacji, więc tak naprawdę w tej chwili mamy wielką tutaj wojnę, a dopiero za chwilę w sumie będzie ta wielka wojna, między tutaj, kurde, Wielką Brytanią i ich papetami, a kurczę, tutaj Liechtensteinem, więc to naprawdę jest wielka wojna. I co tu teraz się wydarzy? Kto wygra? Zaraz się tego dowiemy w sumie. Więc ja tutaj czekam, zobaczmy sobie. Bo teraz trudno się strasznie obserwuje tej grę w ogóle ze strony tutaj Liechtensteinu, bo wygląda to w ten sposób i połowa ekranu jest niewidoczna. Ale okej, jakoś to damy radę. Okej, nie wiem, co tu się dzieje do końca, bo są jakieś trochę lagi duże, <laughs> ale widzimy tutaj, że Królewiec jest rozbiera-, rozbierany tutaj przez Polskę i Litwę, więc tam widocznie Niemcy nie poradziły. Ale teraz co zrobi Liechtenstein, bo Liechtenstein w ogóle nie atakuje. To jest bardzo dziwne w tej sytuacji. Polska za to atakuje cały czas i naprawdę w ogóle co, co tu się stało? Mamy dosłownie wojnę domową właśnie tutaj w Wielkiej Brytanii. A teraz w ogóle co tu się stało z drugiej strony? Czekajcie. Tutaj do, tutaj Komintern w ogóle dołączył do naszego Liechtensteinu. Mamy, pewnie zaraz coś się stanie jeszcze z drugiej strony wojna i Polska po prostu zostanie rozebrana. Normalnie jak w trzydziestym dziewiątym. Co tu się dzieje? To jest naprawdę mega dziwne. Ale mamy co chwilę jakieś wezwania do wojen, więc są też lagi w sumie, więc dajcie mi chwilę, tutaj, nie wiem, trochę poczekam, aż się to wszystko uspokoi i zaraz się zobaczymy, jak będzie tutaj jakaś aktywizacja w tej wojnie. Okej, po chwili można zauważyć, że tutaj Liechtenstein powoli podbiła Polskę i tak naprawdę oprócz tego, nie wiem, Czechosłowacja na przykład nic nie robi, to jest też bardzo ciekawe, na przykład stoi cały czas tutaj razem z Liechtensteinem. Rosja dołącza do tej wojny i tutaj od drugiej strony jeszcze atakuje Polskę i Rumunię, w ogóle Rumunia też dołączyła. I tutaj w Afryce się sporo dzieje, bo tutaj właśnie no, większość się sytuacji dzieje. Większość podbojów tutaj właśnie przez Komintern, bo Komintern to jest teraz właśnie Rosja, Liechtenstein i te wszystkie marionetki ich. Więc tak to wygląda. No i co ja tutaj dalej obserwuję, co się dzieje, bo zobaczymy, kto wygra tę wojnę. Naprawdę jestem ciekaw, więc po prostu zobaczymy, kto wygra. Okej, co ciekawe, tutaj y, doszło do rozwiązania tej wojny z Polską. I Polska jest teraz marionetką, z tego co widzę. A za to na przykład Czechosłowacja po prostu jest tutaj sojusznikiem, y, który jest tutaj z Anglii, bo są teraz dwie Anglie, więc nie wiem w sumie. No i oprócz tego została tylko tutaj wojna w Afryce, więc w sumie już takiego nic ciekawego, bo tam Afryka to co tam się takiego dzieje, więc no jak widzimy, Liechtenstein tutaj no jak po prostu wygra z aliantami, skończy tutaj wojnę na świecie, zjednoczył tutaj wszystkie narody, albo są z nim frakcji, albo po prostu mają z nim wojnę, więc tak to właśnie wygląda. No i co? My już w tym momencie kończymy, bo jak na przykład zobaczymy tutaj sobie wchodzę na Liechtenstein, to się dzieje coś takiego. No, więc jest dosyć ciekawie. Dlatego też tutaj będziemy sobie kończyć ten odcinek. Oczywiście jak wam chcecie, żebym zrobił tutaj serię sobie z Liechtensteinu, jak podbijam tutaj coś albo po prostu staram się przetrwać wojnę drugą wojnę światową, no to oczywiście, nie wiem, tam like zostawcie albo coś. No i widzimy się oczywiście w następnym odcinku, więc do zobaczenia, do następnego odcinka i siema.